Cześć wszystkim! Dzisiaj nagrywamy z Londynu, ponieważ udało się wyhaczyć mega tanie bilety lotnicze. Wyniosły nas trzydzieści złotych w jedną stronę z Krakowa, e, więc wylądowaliśmy tutaj na trzy dni. I tak się składa, że w Londynie, pewnie większość z was wie, ale może też część z was nie wie, jest Muzeum Historii Naturalnej. To jest najlepsze muzeum, jakie istnieje na świecie i w dodatku wejście jest za darmo. W związku z tym w dzisiejszym odcinku przejdziemy się do tego muzeum i będziemy tam najprawdopodobniej chodzić jakieś pięć godzin. Bardzo długo. Wielkie muzeum, są sz-, prawdziwe szkielety, y, dinozaurów, są zatopione w formalinie inne zwierzęta. Jest naprawdę masa biologicznej zabawy. W związku z tym idziemy tam. O, i jeszcze z tego co pamiętam sprzed dziesięciu lat, tam jest mega fajne, e, gigantyczne formikarium z mrówkami. Więc będzie co oglądać. W związku z tym zapraszam was na ten cudowny i przejmujący film. Tak. A teraz jesteśmy w parku. Po godzince spaceru dochodzimy do muzeum. No trzeba przyznać, że budynek to postawili naprawdę z rozmachem. Już pomijam wielkość tego budynku. E, no będzie co oglądać w środku, na pewno. Zaczynamy wejściem głównym i tam, z tego co pamiętam, przywita nas jakiś wielki szkielet dinozaura. Moi drodzy, na samym wstępie wita nas mastodon z Ameryki Północnej, który żył trzynaście tysięcy lat temu. No i spójrzcie na to. To jest prawdziwy szkielet.
Mastodont.
Mastodont?
Tak, mastodonty.
Mastodonty, aha, czyli po polsku mastodont. Mastodont. To właśnie on.
Wygląda jak lodowcowy.
Gotowi na szkielet płetwala błękitnego? To będzie mocne, patrzcie. Ja. Mają rozmach. No, gigantyczny jest ten szkielet, naprawdę. Tutaj mamy szkielet dinozaura, który jest najbardziej kompletnym, e, szkieletem dinozaura kiedykolwiek znalezionego na terenie Wielkiej Brytanii. A tam z tyłu turystka. Weszliśmy do sali poświęconej stricte dinozaurom i już na wstępie wita nas wizualizacja, która pokazuje, jak tutaj, e, kontynenty wyglądały od dwieście milionów lat temu do pięćdziesiąt milionów lat temu, jak się zmieniał klimat, jakie były dinozaury. Naprawdę świetnie oni to zrobili. No i tutaj wszędzie są jakieś wielkie czachy dinozaurów. Najprawdopodobniej zaraz zobaczymy ruchome bydle. O. Mam go na ręce wydziaranego. No nie no, zrobili go naprawdę genialnie.
Wow. Świetne. Nie no. Jest naprawdę świetnie. No słuchajcie, nie ma się do czego doczepić. Naprawdę robią te wystawy z najwyższą formą rozmachu. Wszędzie są informacje jakieś. Tu można stać i czytać, i czytać. I jeszcze raz czytać, naprawdę. No to dopiero pierwsza część, dinozaury. Spójrzcie na tą czaszkę. W sensie to jest skamielina, no ale niemniej szalony był ten dinozaur. A, bo zobaczcie, one się biły tymi czachami. Zupełnie jak kozły. Słuchajcie, to jest kompletne szaleństwo. Tyle dinozaurów, ile tu jest, to ja w życiu nawet w internecie na oczy nie widziałem. Serio. I wszystko jest prawdziwe. O, może poza tamtymi. Luknijmy na nie. O, spójrzcie, a tutaj mamy pokazany cały proces, jak wygląda opisywanie gatunku. Czyli mamy najpierw odnalezienie czegoś, potem jest coś, co nie wiem, co znaczy, dalej mamy preparację, potem jest jakby kompletowanie i opis, potem jest rysowanie i na samym końcu jest nadanie imienia. Prawda jest taka, że jeśli chciałbym wszystko czytać, gdzie co jest, a no serio, tutaj jest tyle wiedzy, że to nie idzie ogarnąć, to myślę, że ej, ile myślisz, trzeba by dni spędzić, żeby wszystko przeczytać? Trzy?
Tylko tutaj?
Nie, no w tym muzeum. Pięć?
Myślę, że z pięć na pewno.
Pięć dni. Pięć dni.
Wyszliśmy od dinozaurów i patrzcie, na przykład jest sala Muzeum Księżycowe. No i spójrzcie na niego. Jest ogromny. Posłuchajcie tej nutki. Dobra, podbiegnę tam. Szaleństwo. No i dobra, wchodzimy do centrum Darwina. Cokolwiek by to nie znaczyło. Ej, bo tam jest wyjście i ja chcę sobie zajarać e-papieroska.
A mówię, że nie będziesz palić przez cztery godziny.
Ale jak jest możliwość, to ja skorzystam. Dobra, ziomy, dobrze się złożyło, bo da się wyjść sobie zajarać. Bardzo mnie to cieszy. Widzę, że tam pan też wapuje. Tutaj jakaś gablotka z owadami, które możemy spotkać w mieście. No, w sumie nic specjalnego. Jakiś tam tygrzyk się znalazł. O, chociaż ten jelonek jest bardzo ładny. Dobra, trafiliśmy do kolejnej części muzeum. Nie wiem, co ja mam wam tutaj opowiadać, bo to ja bym musiał wszystko czytać, żeby coś potem opowiedzieć. Wow. Znaleźliśmy Pumbę, ale chyba mu coś podali przed zabiciem. Wyjątkowo <laughs> uśmiechnięty. Słuchajcie, wyczytałem ciekawostkę, to się podzielę. Tutaj jest słoń azjatycki, a tu jest afrykański. I na pierwszy rzut oka, poza wielkością, e, można je rozpoznać po tym, że afrykański ma duże uszy i jest w nich dziura, a azjatycki ma takie bardzo małe uszy. Ciekawe. Widzicie? Dzięki mnie już wiemy, jak rozpoznać te słonie. Najlepiej. Patrzcie, mamy tutaj wagę. Jak sobie na nią stanę, to mogę kliknąć jakieś zwierzę. Kliknijmy płetwala błękitnego. Zobaczymy, ile razy ja to płetwal. Ile on waży? dziesięć ton? tysiąc siedemdziesiąt mnie to jeden płetwal. A jak Ania się zważyła, to wyszło, że tysiąc pięćset pięćdziesiąt pięć Ań to płetwal. Patrz, to jest jedna trzecia mniej. Wbijamy w gady, moi drodzy. Nie sposób wam pokazać wszystkiego, co tu jest, a też nie chcę to robić, żebyście sobie nie zepsuli ewentualnej wizyty tutaj. No ale spójrzcie, są nawet przekroje żółwi, żeby zobaczyć, jak to wygląda. O, zobaczcie, jest nawet heloderma, czyli jadowita jaszczurka. No i mamy nawet latające agamy, które widzieliśmy w Tajlandii.
I patrzcie, doczekaliście się. Co prawda na razie jest sztuczny waran z Komodo. Żywe zobaczymy już w grudniu, jak zmontuję specjale. Mały. Widzieliśmy większe. No ale tak samo wygląda. O, szkielet rzekotki, jaka gigantyczna. A jest szkielet of giant frog. Ja cię kręcę. Ogromna. No, a to jest owłosiona, lol. Yeah. <laughs>
Na to.
O, to ta głębinowa? Football fish.
A że to jest Football Fish?
Nie, no chyba to.
Na to?
Aha. Może to jest football fish. Fuj.
O to oglądam jakiś program.
To jest ta głębinowa na bank.
Tak.
No.
I się to świeci chyba, nie?
Tak, no. No ale wygląda se, nie? Uuu. Słuchajcie, doszliśmy do wniosku, że to muzeum jest jakieś milion razy fajniejsze od jakiegokolwiek zoo. Mimo że te eksponaty nie są żywe. Dodatkowo w części nawet nie są prawdziwe, bo to są makiety jakby. No ale ilość wiedzy i odwzorowanie jest naprawdę godna podziwu. No bez jaj. Można stać i czytać. Znaleźliśmy co trzeba, więc wbijamy do środka. Spójrzcie, mamy skolopendrę. Szkoda, że nie widzicie skali, no ale jest ogromna, jest gigantyczna. I taką niechcący rozjechałem w Tajlandii kiedyś na motorze. Masakra. A wcina żabę w ogóle. Nieźle. I milion wiedzy. Milion, milion wiedzy. I taka napisana jest w miarę językiem w miarę prostym. W sensie po angielsku, ale w miarę prosta. Tak, o i tutaj mamy wegetarian. To są dwuparce, czyli krocionogi. A tutaj są meat eaters, czyli skolopendry. No i krocionóg również się tu znajduje. Spójrzcie, mamy nawet pokazane, jak widzą insekty. Genialnie. Spójrzcie, jakie fajne.
Jest nawet plakat, który pokazuje, jak wygląda rozwój kolonii mrówek. No naprawdę, słuchajcie, wiedzy jest tutaj niesamowita ilość, ale trochę się martwię, że właśnie tutaj były mrówki e, kiedyś, a teraz ich nie ma. Jest puste. Bardzo szkoda, bo strasznie chciałem wam to pokazać. Mamy nawet gigantycznego robota skorpiona cesarskiego. Pandinus Imperator. Dotarliśmy do działu z pająkami i ogólnie z pajęczakami, ale jest strasznie ciemno, więc niestety niewiele wam tu pokażę. Ej, spójrzcie, mamy milion guzików. Tu jest ekran i to jest genialne, bo mamy tak, trapdory, inne crab spidery, skakuny, są nawet deniopisy, no wypas, więc kliknijmy powiedzmy trapdora i zobaczymy, co się stanie. Boom, gorgirilla. No fantastyczne to jest, słuchajcie. Ale fajnie, kliknijmy sobie deniopisa, bo one są genialne. Patrzcie, co się będzie działo. One sobie trzymają swoje pajęczyny w odnóżach i łapią w nie. Patrzcie, patrzcie. Patrzcie na to. To nie koniec. Wiesz, co się stanie? Miałem kiedyś deniopisy, kupiłem L jeden, ale nie wychowałem ich. Umarły mi i strasznie mi było szkoda. Spójrzcie, jaki to jest cudowny atak. Coś pięknego. Naprawdę. Co wybierzemy jeszcze? To zobaczmy skakuna, bo każdy. Ty chcesz? Dobra, co chcesz wybrać? Skakuny są te ładne.
A, y, Money Spider?
Monkey? M- Moni.
Money.
Nie wiem, co to jest Moni Spider. Kliknij. No dobra, te są nudne. Ania wybrała słaby.
Lepiej.
Ja, o, ja bym dał y, Assassin Spider. Kliknijmy Assassin Spidera, zobaczymy, co to jest po angielsku. Wy, wybaczcie za jakość ekranu, no na to już nic nie poradzimy. No i pięknie. E, kliknę jeszcze skakuna, bo jestem ciekawy, co oni tutaj wymyślili.
Co, muchę złapie skubany? A, co za akcja. Muchę złapał. Muchę ciężko złapać. I ostatnio, moi drodzy, sobie klikniemy Bolas Spider. Co to znaczy, nie wiem. Bolas. O, wygląda jak księżyc w wodzie. Ło, wahadło może. Spider wahadłowy. <laughs> Co on robi?
Co on ma lasso?
Co? Ja nawet nie wiedziałem. <laughs> Złapał!
Pewnie z Teksasu.
Złapał na lasso skubany. <laughs> Nieźle, nieźle. Co my tu jeszcze mamy ciekawego? No tak naprawdę to nic. Wszystko, żebym miał. Patrzcie, mamy tutaj ptaki dodo, czyli ten wymarły gatunek endemiczny dla Mauritiusu, czyli wyspy obok Madagaskaru. Strasznie duże. Patrzcie. Strasznie wielkie. Myślałem, że one były dużo mniejsze. No to się okazuje, że kawał kury. To zobaczmy sobie jeszcze ten gigantyczny szkielet walenia od góry. I tak myślę, że będziemy kończyć. Jeszcze za nami jest gigantyczna sekwoja. Też luknę sam, bo jeszcze jej nie widziałem. No robi wrażenie. Jest ogromna.